Witam wszystkich. Dzisiaj znajdujemy się w szklarni, w mini szklarni. Dziś będzie akcja reanimacja. Będziemy ratować łobuza. Miał wypadek, oczywiście nie ten, bo ten już jest dojrzały. Aczkolwiek czekam kilka dni, bo zbiorę drugiego arbuza, największego z wszystkich, jaki w tym roku mam. Będzie akcja pępowina. Myślę, że za kilka dni. Teraz przechodzimy do reanimacji arbuziaka, bo niestety stała mu się krzywda. Oto arbuz, któremu stała się krzywda. Crimson White, w białym miąższu i skórce. Tak myślę. Zobaczymy za parę dni, może za tydzień, może za dwa. Po prostu wisiał sobie u góry i jak obrywałem liście, po prostu zawadziłem głową i poleciał w dół. W dół, akurat był w siatce i na szczęście nie spadł na ziemię, ale po prostu zerwał się ogonek i tyle. I to jest moja metoda na to, <laughs> żeby go podtrzymać na życiu. Podłączyłem mu defibrylator. O Jezu, mogę go ciężko dźwignąć. Tu jest defibrylator. Ogoneczek włożony do wody. Na razie od trzech dni, czterech jest i nic mu się nie dzieje. Tu mu do wody dają zasilacze, czyli gnojówki i tylko troszeczkę styka z wodą, żeby po prostu niezbyt dużo było zanurzone, bo byłby, będzie gnił. Więc to jest akcja reanimacja. No piękna sztuka, szkoda by było, żeby się zmarnowało. Mam jeszcze drugą tutaj, ale znacznie mniejszy. Tu jest ten piękny, a tam z tyłu jest drugi. I tu jesteśmy z drugiej strony. Z przybliżenia. Nie jest jakiś duży, ale duży pomarańcz albo grejpfrut. A tam z dru-, z drugiej strony za folią właśnie ten arbuzik nieszczęsny. Tu jeszcze z, z lotu ptaka. Niewiele już arbuziaków. Tu jeszcze jest jeden. W zasadzie tu jest cztery arbuziaki. Był piąty, ale <laughs> też jakoś nie poszło mu i niestety musiałem go zlikwidować. Nie był jakiejś wielkiej wielkości grejpfrut, no ale szkoda. Całkiem inna odmiana tych, które teraz prezentuję.
Także to jest reanimacja. Miejmy nadzieję, że skutecznie. A jak nie, tylko potrzymam jeszcze tydzień, dwa i może dojrzeje. Na razie go podtrzymuję tak jak widzicie. Dzięki za uwagę i miejmy nadzieję, że przeżyje. Trzymajcie się. Siemanko.